Witam wszystkich na moim kanale GamesMuseum. Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić niedocenionej grze, w zasadzie która odnio- nie odniosła żadnego komercyjnego sukcesu. Zdobyła trochę nagród, zdobyła poważanie graczy, zdobyła uznanie wśród krytyków, ale żadnego komercyjnego sukcesu nie uzyskała. Ja tą grę miałem praktycznie rzecz biorąc na premierę. Nie zagrałem, ponieważ no nie miałem wtedy GameCube'a, żeby zagrać. Dostałem ją całkiem przypadkiem, kupiłem ją w pakiecie innych gier ze sklepu, więc praktycznie rzecz biorąc miałem ją tak trochę po premierze, ale nie zagrałem ze względu na brak konsoli. No i sprzedałem ją, nie mając nawet świadomości o tym, że to jest dobry tytuł. Grę dopiero zagrałem w późniejszym czasie, jakoś cztery lata po premierze, gdy kupiłem GameCube'a za jakieś tam powiedzmy sześćset złotych, to było, pamiętam to dzisiaj kwotę, to było około sześćset złotych, razem ze wszystkimi częściami Resident Evil. Właśnie dlatego kupiłem tego GameCube'a, bo były wszystkie części Resident Evil, a oprócz tego były jeszcze właśnie Eternal Darkness i była jeszcze jedna gierka. Nie pamiętam jaka, jakaś tam część Mario była dorzucona. Gierka pomimo tego, że już jest trochę stara i może wydawać się archaiczna, to wciąż jednak jest to bardzo dobra gra. Wydana przez w dwa tysiące drugim roku przez Silicon Knights, nie odniosła, tak jak wspomniałem, wielkiego sukcesu. Planowano nawet wydać część drugą, tam po jakimś czasie, ale studio bodajże padło w dwa tysiące trzynastym i nie nastąpiło to. Słyszałem, że próbowano nawet na Kickstarterze reanimować tę grę, ale kontynuację tej gry, ale im się nie udało. A szkoda. To nie był survival horror, jakim był Resident Evil. Ta gra była bardziej przygodówką z elementami zręcznościowymi, aniżeli zręcznościówką z elementami przygodowymi, jak to był Resident Evil. Tu nie kładło się zbytnio dużego nacisku na survival, gdzie mamy po prostu ledwie co przeżyć z końcówką amunicji i z końcówką, z jedną apteczką. Nie, tu po prostu wsiąkamy w tą fabułę, wsiąkamy w tą historię, która się dzieje na przełomie dwóch tysięcy lat i rozwiązujemy różne zagadki, prostsze lub trudniejsze, ale rozwiązujemy. Ciekawe jest tutaj podejście też do poziomu trudności. Nawet tego kiedyś nie wiedziałem, że w... wybieramy na początku, jak można powiedzieć, trzy ścieżki, gdy sterujemy głównym bohaterem i w... znaczy sterujemy głównym bohaterem. W każdej, w... tutaj mamy coś takiego, grę w formie opowia- opowiadania. Gra w sumie skupia się, tu można powiedzieć, jakby na dwóch aspektach. Pierwszym to jest poruszanie się główną bohaterką po rezydencji jej dziadka i poszukiwaniu kolejnych kart historii. I gdy znajdziemy tą kolejną część historii, to przenosimy się do danego okresu, w którym ta postać żyła. Jest to bardzo ciekawy zabieg, z którym się nie spotykałem zbytnio często i tutaj w przypadku tej gry sprawdza się znakomicie.
Co do, co do tego pewnie zapewne co niektórzy może słyszeli, że gra bazuje na powieściach Lovecrafta i jest to prawda. Jest tutaj mamy taki współczynnik też strachu, że gdy nasza postać za bardzo się będzie bać, spędzi zbyt długo czasu na walczeniu z tymi stworami, to zaczyna działać trochę w sposób irracjonalny. Widać to na ekranie. Będzie nam się na przykład wydawało, że wyszliśmy z danego pokoju, a w sumie dalej tam będziemy. Będzie mieć różne omamy wzrokowe, słuchowe i tak dalej. Nawet będzie wam się wydawało, że coś z konsolą się dzieje nie tak, co w sumie jest to takim specjalnym zabiegiem autorów tej gry. No i gierka jest moim zdaniem doskonała. Pomimo tego, że jest dosyć stara, no to już jest ponad dwadzieścia lat, to jednak dalej wygląda bardzo fajnie. Brzmi bardzo fajnie, jest bardzo fajny soundtrack w tej grze. Chętnie bym kupił, ale to jest raczej niemożliwe. Podobnie również grafika wciąż trzyma się i nie mogłem narzekać, gdy w to grałem po dwudziestu latach ponownie. No powiem, że tą gierkę kiedy przyszedłem i grało się znakomicie, no i do niej wróciłem znowu po latach, żeby się przekonać, czy mogę wam ją w dzisiejszych czasach polecić. No i wydaje mi się, że polecić ją mogę jak najbardziej. Z mojej strony zupełnie, zupełnie spokojnie możecie w to zagrać, zupełnie możecie ten tytuł kupić. Nie jest jakiś kosztowny, ani używany, ani jakiś nowy. Nowy też również nie jest drogi. Ktoś szukał nowej folii, to jest tam wydatek rzędu, tam pewnie sto euro, coś w tym stylu. Nie jest to jakiś tam znowu kosmiczny wydatek z tego, co patrzyłem kiedyś na eBayu. Używane są wiele tańsze. Gra chyba dosyć się w miarę jakoś sprzedała, ale no nie oszukujmy się, to było tylko na GameCube'a. I był to, to też to pierwsza gra na GameCube'a, która była właśnie, dostała tą w Stanach Zjednoczonych M K. To jest mature, to po prostu oznacza, że to jest gra dla, dla, tylko dla dorosłych. No i prawda, w tej grze jest sporo tam drastycznych scen, jak widać za mną na ekranie, sporo się dzieje. Ta sama walka, ścinamy przeciwnikom w głowie. Walka po prostu polega na wybieraniu miejsca, które będziemy atakować. Ma to znaczenie, często ma to bardzo duże znaczenie, ze względu jak zetniemy głowę, to przeciwnik jest unieruchomiony. Próbuje nas uderzyć, ale nie wie, gdzie jesteśmy. No i w zależności od epoki, danej epoce, jakim jesteśmy, takim orężem też się posługujemy. Więc wiadomo, że jak gramy rzemieniem, nie będziemy posługiwać się jakąś bronią palną. Wszystko zależy od rodzaju epoki, w której jesteśmy i w ten sposób i takiej danej, danej epoce mamy dany oręż, dany pancerz i tak dalej. Jeżeli chodzi o, też o czary, to też mamy czary. Uży-, korzystamy z tej mana. Mamy tam pulę pewną, tak samo pulę życia, pulę tak samo tego strachu. Wszystko możemy uzupełniać poprzez używanie specjalnych czarów. Możemy również spra-, zrobić to, że nasza broń będzie silniejsza, używając specjalnych czarów. Także gra oferuje, gra jest dosyć elastyczna, jeżeli chodzi o różnego rodzaju Tego typu dodatki. Możemy przeciwników wykańczać lub po prostu możemy uciec do następnego pokoju. No, komnaty, w zależności gdzie jesteśmy, czy w pokoju, czy przechodzimy jakieś komnaty, czy też jakieś piramidzie, czy też na zewnątrz gdzieś biegamy. Wszystko zależy od tego, gdzie jesteśmy. No powiem wam też tyle, że historia jest naprawdę mroczna i ponura. To nie jest gra, w której jest masa happy endów. To tutaj rzadko się w ogóle zdarza. Ja ze swojej strony naprawdę tą gierkę polecam, że warto, żeby się z nią się zaznajomić. Ta gierka w ogóle pierwotnie miała ukazać się na Nintendo sześćdziesiąt cztery, ale zwlekano z tą premierą, gdyż trwały prace, no i w końcowym efekcie na końcu trafiły na, na GameCube'a. Moim zdaniem o wiele lepiej. GameCube w końcu to jest lepsza, le, lepsza konsola i oferowała lepszą grafikę. Można powiedzieć, że w tych czasach było sporo gier o, z podobną rozgrywką, gdzie kierowaliśmy jakimś tam wojownikiem, walczyliśmy. Już nie mówię na to God of War, ale tam były te Spartan, Gladius, no było tego, Berserker, czy jak to tam, tego było mnóstwo, dużo tego było. I taka gierka mogła przejść bez echa, ze względu na to, że nie oferowała podobnej rzezi jak te inne gry. Ale jest to błędne założenie, gdyż ta gierka nie miała być typową mordoklepką, jakie, jakie były poprzednie te gry, które wymieniłem. Tutaj był bardziej ważny element przygodowy i atmosfera grozy, która po prostu w tej grze była po prostu świetna. Ja, jak wspomniałem, naprawdę ze strony polecam. No i pokażę wam wydanie fizyczne. Używane dzięki koledze. Mogłem zagrać właśnie na moim GameCube i zrobić mój gameplay, który też, który również rzucę zaraz po filmie. GameCube wydanie, tutaj jest wydanie holenderskie, zaczął się od kraju. W Holandii po prostu GameCube, Nintendo całe było bardzo popularne, więc tam okładki już były w ich języku. Można sobie wyobrazić, że taki mały kraj z taką małą populacją po prostu no, miał kasę na to, żeby gierki wydawać w języku i również instrukcje i wszystko inne i no cóż, i nakręcać dobrą sprzedaż. No u nas tego nie było. Jeżeli u nas na GameCube było jakaś, coś było po polsku, to była to czarno-biała ulotka, no i to wszystko. No ale dystrybucja w Polsce w ogóle Nintendo to jest wielka tragedia i nieporozumienie, żeby Zeldy po dziś dzień nie było w języku polskim, czy nawet wkładek nie miało w języku polskim, tylko jakąś widzę w sklepie, jakąś Fifę czy inne barachło ma jakiś język polski na okładce, czy gra jest w języku polskim, to po prostu nie chce mi się po prostu już na to patrzeć. Nie wiem, kiedy dystrybutor w ogóle u nas się rozkręci, nie wiem, nie, nie wiem, chyba może po mojej śmierci dopiero, bo po tylu latach to dalej się nic nie dzieje. A szkoda, Nintendo oferuje naprawdę świetne gry i chętnie bym zagrał te gry właśnie w swoim języku. Jeżeli chodzi o ulotki, w środku to mamy takie popierdółki.
Jakaś reklama. To było jakieś popularne. Te karteczki z tymi reklamami z tych gier to były popularne. Chyba miałem tego tutaj Mario, co tu jest. No i instrukcja. Instrukcja jest fajna, kolorowa. Opisująca nam trochę grę, ale to nie jest po angielsku, więc mało kto będzie to rozumiał. No, również tutaj mamy opisywane te postacie, którymi sterujemy. Tych charakterów trochę jest w tej grze. No, reszta są jakieś różnego rodzaju opcje. Gra chyba, instrukcja nie chce zdradzać też wszystkiego. Jak wspomniałem, gierkę można kupić zafoliowaną, co ja, ja zrobiłem. Tutaj widać pasek Nintendo, trzymam to w specjalnym protektorze. Kupiłem wydanie angielskie, więc też takie było kiedyś wydane też w Polsce. Podejrzewam z tą czarno-białą ulotką w środku. Jak miałbym szukać polskich wydań wydanych w Polsce, to w ogóle bym tego nie robił, gdyż wiem, że dystrybutor otwierał te pudełka, żeby wrzucić karteczkę do środka i zafoliować zgrzewem, więc te gry, które widziałem w Polsce na półkach, były zgrzewane i zastanawiałem się, czy to były jakieś zwroty, czy coś. Dla mnie istna tragedia. No i co jeszcze o tej grze mogę powiedzieć z wydań fizycznych, co się ukazało, to jest poradnik. Poradnik, który Wam pokażę zaraz też na kamerce. Zobaczycie, jak wygląda. I poradnik jest kolorowy, już tego dużego formatu A cztery. Nie są to małe książeczki stare. Dosyć ładnie, zgrabnie wydany. No i jeżeli chodzi o wydania fizyczne, to będzie tyle. Jeżeli chodzi o moją recenzję i tam powiedzenie, co miałem do powiedzenia o tej grze, to też mniej więcej będzie tyle. Mam nadzieję, że Was zachęciłem do grania. Moim zdaniem warto. Warto przysiąść do tej gry i spędzić te dziesięć godzin. Może nawet więcej, jak będziecie się trochę kręcić, motać i nie będziecie korzystać z poradników <laughs> na YouTubie. Zapraszam na kolejne moje filmy i dziękuję wszystkim za poświęcony czas. Pozdrawiam.